W tym zadaniu musimy wyznaczyć zbiór wartości następującej funkcji kwadratowej. Żeby to zrobić, no to będziemy musieli na początku naszkicować jej wykres, no a następnie z osi y odczytamy wartości, jakie przyjmuje. Ponieważ wykresem tej funkcji będzie parabola, zatem będziemy musieli na początku wyznaczyć wierzchołek tej paraboli i w tym celu skorzystamy z następujących wzorów na współrzędną x-ową wierzchołka oraz na współrzędną y-ową wierzchołka. Policzmy najpierw współrzędną x-ową wierzchołka paraboli, czyli xw. Xw jest równe minus b, czyli minus 12, dzielone na 2a, 2 razy minus 2 to jest minus 4, czyli minus 12 podzielić na minus 4 to jest równe 3. No i teraz musimy wyznaczyć jeszcze y-ową wierzchołka i do tego będziemy potrzebowali delty. Policzmy zatem naszą deltę. Delta jest równa d kwadrat, czyli 12 do kwadratu to jest 144, minus 4 razy a, czyli razy minus 2, dwa minusy dają plus, czyli mamy 4 razy 2 i jeszcze razy 1, czyli po prostu tutaj będzie 8, zatem cała delta jest równa 144 plus 8, czyli 152. No i teraz już możemy spokojnie policzyć współrzędną y-ową wierzchołka. YW jest równa minus delta, czyli minus 152, podzielić na 4a, 4 razy minus 2 to jest minus 8, minus 152 dzielone na minus 8 jest równe 19. Czyli już mamy wyznaczony wierzchołek naszej paraboli. Wierzchołek W ma współrzędne 3 oraz 19 i możemy naszkicować układ współrzędnych, zaznaczyć w nim nasz wierzchołek o współrzędnej x-owej równej 3 i y-owej równej 19. No i teraz narysujemy wykres paraboli. Ramiona będą skierowane do dołu, ponieważ współczynnik stojący przy x kwadrat jest ujemny, czyli nasza parabola będzie wyglądała mniej więcej w taki sposób. No i teraz z osi y odczytujemy jej wartości, no i oczywiście wartości przyjmuje od 19 w dół, czyli od minus nieskończoności do 19.